Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 19 czerwca 2019 roku. Tradycyjnie analizę będziemy kontynuować na interwale godzinowym. Na tym interwale zaznaczyłem kilka ciekawych poziomów oraz kilka innych atrakcyjnych formacji, jakie możemy znaleźć obecnie w ostatnim tym ruchu wzrostowym, który wyniósł Bitcoina na nowy szczyt tegoroczny, czyli na poziom 35 894 zł. Pamiętamy, że poprzedni szczyt był tutaj zaznaczony na 35 tysięcy złotych. Od tego dołka wyznaczonego 6 czerwca 2019 roku, czyli tutaj mniej więcej z poziomu 27 995 zł, mamy pierwszy kanał cenowy, to jest ten główny kanał. Mniej więcej w okolicach dnia 14-15 nastąpiło wybicie i te wybicie najpierw ustanowiło pierwszy szczyt 35 tysięcy, no i ten ostatni szczyt 35 894. Ten kanał ostatni wzrostowy jest zaznaczony oczywiście kolorem różowym. Jak widzimy, tutaj ładnie trzyma górne ograniczenie tego kanału. No i teraz cena po wyrysowaniu takich dwóch świec o dosyć dużych górnych cieniach, jak widzimy, zamierza kontynuować nadal korektę spadkową. No i póki co mieliśmy tutaj zejście do poziomu 34 134 zł. To jest ten poziom lokalnego wsparcia warty do obserwacji na dzisiaj. A z drugiej strony mamy lokalne ograniczenie w postaci oporu technicznego na 35 299 zł. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że około tutaj jest 1150 zł takiego zakresu cenowego, który nadal oczywiście mieści się jeszcze w tym różowym kanale wzrostowym. Te spadki nie są jeszcze największymi spadkami korekcyjnymi, jakie mieliśmy w czasie trwania tego całego cyklu wzrostowego, czyli od 6 czerwca 2019 roku, gdyż największe spadki zaznaczyłem tutaj właśnie tym prostokątem. To jest generalnie mniej więcej spadek rzędu powiedzmy prawie że 2000 złotych, tak? No i jak widać, żeby ta korekta była równa przynajmniej tej korekcie spadkowej, no to w tym momencie liczymy tutaj, że musiałaby dotknąć poziomu 33 297 mniej więcej złotych. No i wtedy będzie można powiedzieć, że ta korekta jest co najmniej równa największej tutaj tej korekcie, która trwała w czasie tego trendu lokalnego trendu wzrostowego. No i proszę zauważyć, że w tym momencie mielibyśmy tak zwane zjawisko overbalansu, ale póki co jeszcze jest niepokonany poziom 31 134, on nadal tutaj będzie służył jako lokalne wsparcie, więc warto tutaj mieć ten poziom zaznaczony, mieć go również na podorędziu, żeby ewentualnie zobaczyć, jak tutaj będzie się rozgrywać oczywiście rozegranie tego poziomu, jeżeli cena oczywiście tam w najbliższym czasie dojdzie. Trzecia sprawa oczywiście to kolejny poziom wsparcia technicznego, 32 476, no to to jest, jak już widzicie, wsparcie z największej korekty jak do tej pory w trendzie wzrostowym. To jest również ważny poziom do obserwacji, tym bardziej, że leży on bardzo blisko tutaj tego głównego kanału wzrostowego, który oczywiście tutaj z góry będzie również dostarczał kolejnego wsparcia dla ceny, jeżeli będzie tutaj wybicie dołem. Także warto również ten poziom obserwować. No i ostatnia w zasadzie sprawa, którą również chciałbym polecić Waszej uwadze, no to jest ewidentna i widoczna dywergencja spadkowa. To znaczy strzałkami zaznaczyłem, w jaki sposób są formowane kolejne szczyty, czyli tutaj mamy oczywiście jeden z tych szczytów zrobiony na dosyć wysokim momentum. No i tutaj mamy kolejny szczyt oczywiście, 35 tysięcy, jak już mówiłem, 894. Natomiast momentum jest znacznie niższe. Jak widzicie, momentum cały czas nam maleje, natomiast cena nam rośnie. Jest to ewidentna dywergencja negatywna, albo też, jak mówią inni, dywergencja spadkowa. No i teraz rynek realizuje tutaj ten scenariusz właśnie dywergencji spadkowej poprzez wyrysowanie korekty spadkowej. Pytanie tylko, jak daleko ta korekta będzie chciała zejść, tak? Czyli jaki będzie miała zasięg. Poziomy na razie mamy tutaj na wykresie naniesione. Obserwujemy 33 tysiące, powiedzmy 280, to jest kolejny poziom, ponieważ jeżeli dotknie tam cena tego poziomu, to będzie już pierwszy zwiastun, że jest overbalance, czyli cykl wzrostowy prawdopodobnie się zakończy. Drugim poziomem jest poziom 32 476 zł, czyli tutaj jest oczywiście te lokalne wsparcie od pozostałej korekty. Na wyższych interwałach czasowych, typu interwał dzienny, tygodniowy, trend jest nadal wzrostowy. I wszystkie korekty, które są w tym trendzie, będą traktowane jako lokalne korekty spadkowe w trendzie wzrostowym, chyba że zostanie wybity na najważniejszy poziom z długoterminowego punktu widzenia obecnie, czyli poziom 28 tysięcy, no powiedzmy 28 tysięcy złotych bez 16 złotych, tak? Czyli tutaj ten poziom zaznaczony zieloną, grubą kreską. Jeżeli nastąpi wybicie ceny poniżej tego poziomu, będziemy mogli mówić, że ten duży cykl wzrostowy, który zaczął się w tym roku już najprawdopodobniej jest zakończony i jest realizowana jakaś naprawdę duża korekta spadkowa, a dopóki cena znajduje się powyżej tego poziomu, no a znajduje się ponad 7000 zł powyżej, nie możemy na razie mówić o odwróceniu trendu, wręcz przeciwnie, trend nadal jest wzrostowy i wszystkie korekty będą traktowane jako lokalne korekty w trendzie wzrostowym. Będą one mniej lub bardziej gwałtowne, te korekty będą trwały mniej, będą trwały krócej bądź dłużej, natomiast dopóki ten poziom jest nienaruszony, no to nie można mówić, że ten trend wzrostowy się po prostu zakończył. Także obserwujemy tutaj reakcję ceny na te dwa poziomy lokalnego oporu i lokalnego wsparcia. Czy będzie jeszcze tutaj kontynuacja tego ruchu bocznego, dopóki wskaźnik RSI, te momentum, które za nim stoi, oczywiście nie spadnie gdzieś w okolice powiedzmy 30, 30, 25, 30 takich poziomów na tym wskaźniku. Wtedy będą tak zwane wyprzedane warunki rynkowe, no i będzie oczywiście możliwość zakupienia bitcoina po lepszej, bardziej atrakcyjnej cenie, celem oczywiście antycypacji trendu wzrostowego. Tak więc warto tutaj obserwować szczególnie tą strefę i to, jak zachowa się cena w tej strefie, jakie będzie jej rozegranie, czy będzie w kierunku właśnie pogłębienia spadków, pogłębienia korekty i ewentualnie przekroczenia overbalansu, a nawet testu tutaj tego lokalnego poziomu, czy też wystarczy tutaj poczekać na to, żeby korekta horyzontalna minęła i będziemy mieli kolejne wybicie i kolejną próbę ustanowienia nowych szczytów tegorocznych cenowych na Bitcoinie. Poziomem następnym, takim już na takim średnioterminowym w zasadzie poziomem docelowym dla Bitcoina jest moim zdaniem poziom 40 tysięcy złotych, co odpowiada mniej więcej 10 200, 10 400 dolarów. Także myślę, że ten okrągły poziom 40 tysięcy złotych będzie przyciągał cenę jak magnes. No i tu już nie brakuje dużo do uderzenia w ten poziom, no jakieś powiedzmy 4000 złotych z hakiem, także już w tym momencie byki mają znacznie bliżej niż dalej, żeby ten poziom osiągnąć. Także warto obserwować te poziomy, warto je sobie zaznaczyć i zobaczymy, jakie będzie rozegranie przez rynek obecnej struktury cenowej, jaką mamy tutaj na wykresie. Także z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie analizy. Zapraszam serdecznie na kolejne i zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Dzięki temu będziecie mogli otrzymywać powiadomienia o nowych filmach właśnie w tym momencie, w którym one się ukażą. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.